Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z... na moim kanale, po prostu. Nie powiem, że z serii informacji, bo to nie jest seria. No w każdym razie, to jest mój kotek. Nazywa się Plamek, bo ma plamki. To takie dość logiczne. No, w każdym razie. E, to jest informacja na sierpień. I informacja na sierpień jest taka, że odcinki będą się znowu pojawiać co drugi dzień. W ramach wakacji. Tak często, bo tak to wstawiałam co tydzień. No, mam nadzieję, że mi się uda. Nagrałam sobie teraz kilka odcinków przed chwilą, więc mam nadzieję, że uda mi się dotrzymać tym razem bardziej. No bo wtedy, co prawda, w, w lipcu wrzuciłam tyle, ile trzeba było, tylko po prostu trochę się spóźniałam. Na przykład dobę. Albo kilka minut. No ale, <laughs> sorry, ale zdarza się każdemu. Przynajmniej tak mi się wydaje, że każdemu może się nie wrzucić. No. I nie była to moja wina, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i pa!